Ile kosztuje w ogóle mieszkanie na Malcie? No my za to nasze mieszkanie, które ma jakieś sto dwadzieścia metrów, płacimy trzy tysiące siedemset złotych i to jest w ogóle jakby opłata bez żadnych mediów, tak? Więc oprócz tego musimy zapłacić wszelkie rachunki i opłaty. No ale jeszcze fajne jest to, że mamy tutaj balkon, bo nie w każdym mieszkaniu maltańskim jest balkon. Zobaczcie sami. Strasznie fajnie, że mamy tutaj właśnie taki malutki balkonik. Nie jest dużych rozmiarów, ale na to, co potrzebujemy, to wystarcza. Ale zwróćcie też uwagę na to, jak te wszystkie budynki tutaj wyglądają, że one są wszystkie w zasadzie w jednym ciągu, więc nie macie z dwóch stron mieszkania, w ogóle nie ma okien. No ale dla nas to jest fajne, że tutaj wieczorem sobie możemy w lecie wyciągnąć pówki, e, tutaj zawsze w lecie mamy lampeczki na barierkach. Tak a propos lampeczek, to Maltańczycy są bardzo religijnym rzeczywiście krajem. Na wszelkie święta muszą mieć zawsze dekoracje, więc na przykład na Boże Narodzenie mają w oknach i witrynach różne kolorowe szopki z kolorowymi lampkami, a na Wielkanoc wieszają sobie na przykład takie wielkie krzyże i nie, to nie jest żadna parafia, żaden kościół, to jest po prostu zwykły budynek mieszkalny. Oprócz tego, że mamy tutaj duże mieszkanie, mamy też meble. One są zawsze tutaj w zasadzie w pakiecie na Malcie, a w naszym akurat są takie dosyć starodawne. Patrzcie, jaki tutaj mamy sekretarzyk czaderski. Strasznie mi się podoba. Właśnie tutaj mamy dużo takich drewnianych staroci. Ale nadają klimatu trochę temu mieszkaniu. A teraz przejdźmy jeszcze do jadalni. Teraz w czasie pandemii tutaj w zasadzie jest moje biuro, więc całymi dniami ja tutaj siedzę, za winklem mam Piotrka, więc spędzamy razem całe dnie. Ja pracuję dla włoskiej firmy. To jest takie butikowe biuro podróży, które buduje na miarę, szyje na miarę podróże dla klientów amerykańskich. No ale oprócz tego, że maltańskie mieszkania są wielkie, to przez to są też bardzo zimne, bo wysokie stropy. Nie mamy tutaj drewnianych podłóg, wszędzie w mieszkaniach maltańskich są płytki, więc jest bardzo zimno od podłogi. Przez to też oczywiście, że nie mamy kaloryferów, musimy też dogrzewać klimatyzacją. A to wiąże się z tym, że niestety mamy bardzo wysokie rachunki za prąd, więc my tak w sumie w zimie za miesiąc płacimy jakieś sześćset złotych za sam prąd. No a że jest zimno od podłogi, to polskie ciepłe bambosze z nami przyjechały, żebyśmy się mogli grzać w czasie pracy, gdy całymi dniami siedzimy przed komputerem. Bardzo ciężko było nam znaleźć na początku małe mieszkanie, bo jednak przyzwyczajeni byliśmy do tych mniejszych metraży w Polsce. Nie, nie było nam trzeba czegoś tak wielkiego, dwu- czy trzysypialnianego. A okazuje się, że to nie jest takie łatwe zadanie w ogóle znaleźć tutaj kawalerkę. Są małe różnice w cenie między tymi olbrzymimi, że to w ogóle się tak naprawdę nie opłaca wynajem tych kawalerek. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem jest tutaj wynajem większego, takiego tradycyjnego mieszkania. Nie ma u nas w mieszkaniu za wiele takich pamiątek podróżniczych, bo jednak staramy się teraz, żeby jak najmniej rzeczy nas ograniczało w podróży i w razie czego przeprowadzce, ale magnesy zawsze musimy mieć. A oprócz tego, że to zawsze też nasi znajomi, przyjaciele zostawiają nam listy, gdy do nas przyjeżdżają w odwiedziny na Maltę, więc zawsze tutaj znajdziecie też takie nasze sentymentalne, wspominkowe listy.
Na Malcie woda z kranu średnio się nadaje do picia. Co prawda jest to niby mieszanka wody odsalanej morskiej razem z wodami gruntowymi, ale jest okropna w smaku. Więc tak naprawdę do herbaty, czy kawy, czy nawet zupy zawsze musimy używać wody butelkowanej niestety. Przez to też jest wielki problem na Malcie ze śmieciami, rzeczywiście z przetwarzaniem tych śmieci, z plastikiem, także to jest ogromny problem na Malcie. Tak jak już widzicie, musieliśmy też zrobić przy okazji ogrzewania specjalną instalację dla łazienki, bo w łazience na Malcie nie ma żadnych w ogóle gniazdek, więc nie mogliśmy sobie tutaj grzejnika e, podpiąć nigdzie, musieliśmy specjalnie kable <laughs> wynosić na korytarz. A jednak zimno jest tutaj w zimie, kąpiele w kilkunastu stopniach to kiepska sprawa. Jednym z głównych powodów, dla których zdecydowaliśmy się na to mieszkanie, była ta wanna w tej łazience. E, Jak widzicie, mamy ogromną wannę, ale tutaj jest mały haczyk, bo szybko zdecydowaliśmy się na kąpiel, chcieliśmy sobie zrobić romantyczny wieczór, wino, świece, kadzidło, nalaliśmy sobie gorącą wodę i bardzo szybko okazało się, że niestety ta wanna przecieka. Tutaj są dysze, które są zasilikonowane i okazało się, że przez nie cieknie woda na całą łazienkę na podłodze, więc musieliśmy szybko wyskoczyć i zbierać wodę z podłogi. Mimo wszystko, kurczę, po tych dwóch latach tutaj mieszkania już zaczęliśmy się tutaj czuć jak w domu i średnio nam się chciało przeprowadzać. Przyzwyczailiśmy się do tych przestrzeni, do tego, że nawet mamy te stare płytki w łazience czy stare meble, ale już tutaj jednak mimo wszystko czujemy, że, że już jest nasz dom.